Zgodnie z zarządzeniem każdy z nas do odwołania musi w miejscach publicznych zakrywać nos i usta. Wójt gminy Bielsk zdecydował, że każdy mieszkaniec gminy otrzyma maseczkę, by móc wywiązać się z tego obowiązku.
Ze względu na to, że chcielibyśmy zadbać o bezpieczeństwo mieszkańców, zakupiliśmy 10 tysięcy maseczek wielorazowego użytku dla mieszkańców gminy. Od poniedziałku będziemy starali się dotrzeć z tymi maseczkami do mieszkańców, rozdać, tak żeby każdy jeden mieszkaniec był w tą maseczkę wyposażony i wtedy, kiedy będzie potrzebował tej maseczki, żeby z niej mógł skorzystać.
Maseczki mają certyfikat, otrzyma je bezpłatnie każdy mieszkaniec gminy.
Maseczki są wielokrotnego użytku, mają atesty co do włókniny, z jakiej zostały wykonane, także jest to produkt w pełni wartościowy, który na pewno pomoże naszym mieszkańcom w zapobieganiu dalszego rozprzestrzeniania się zagrożenia, jakim jest koronawirus.
Maseczki od poniedziałku będzie można odebrać u sołtysów. Szczegółowe informacje na stronie gminy w Biuletynie Informacji Publicznej. Wojewódzki Szpital Zespolony w Płocku to jedyna placówka w tej części województwa, która ma oddział zakaźny, gdzie trafiają osoby z COVID-19. Dyrektor szpitala zwrócił się z prośbą o pomoc do władz wszystkich gmin na terenie powiatu. Na apel odpowiedziała gmina Bielsk.
Ten szpital potrzebuje tej pomocy. Chcielibyśmy uruchomić środki z rezerwy i jakąś część przeznaczyć na zakup wyposażenia dla służby w szpitalu, dla lekarzy, dla pielęgniarek. O tym został dyrektor Wojewódzkiego Szpitala w Płocku poinformowany, że taką chęć zakupu właśnie przekazaliśmy jako informację. Czekamy na odpowiedź szpitala w Płocku i ten sprzęt czy wyposażenie zostanie wskazany w tym mailu. Postaramy się jak najszybciej te artykuły kupić.
Jak zapewnia wójt, pomoc trafi do szpitala jak najszybciej. Zdalna nauka w domu to dla wielu rodzin problem. Taka praca wymaga sprzętu komputerowego, szczególnie w przypadku rodzin wielodzietnych. Gmina Bielsk postanowiła wziąć udział w konkursie na środki na zakup komputerów z programu Polska Cyfrowa, czyli ze środków unijnych. Otrzymała 60 tysięcy złotych.
Wybraliśmy już dostawcę tego sprzętu w drodze tutaj ofert, które firmy złożyły do Urzędu Gminy.
Tak jak powiedziałem, mamy już wykonawcę. Będzie to około 30 komputerów, bo pierwotnie zakładaliśmy, że te laptopy będą kosztowały w granicach 3000 zł, ale oferta jest bardzo korzystna. Skorzystamy na tym, kupimy 9 sztuk więcej i wkrótce to zadanie zostanie zrealizowane.
Ten sprzęt rozwiąże problemy w szkołach. Dostęp do komputerów, a co za tym idzie nauki w domu, będą miały już wszystkie dzieci na terenie gminy.
Przede wszystkim zostaną wykorzystane do pomocy uczniom, którzy zmagają się z problemem dostępu do sprzętu multimedialnego. Szkoła będzie mogła wypożyczyć taki komputer uczniowi, czy to w ramach nauczania zdalnego, które jest obecnie, czy też w ramach nauczania stacjonarnego, które mam nadzieję niebawem wróci. I wówczas, jeżeli uczeń nie będzie miał komputera w domu, będzie mógł taki komputer wypożyczyć sobie ze szkoły, wykonać jakieś zadanie, które wymaga zastosowania technologii informacyjno-komunikacyjnej.
Do szkół w gminie Bielsk trafi prawie 40 laptopów. Gmina nie ponosi żadnych dodatkowych kosztów. W najbliższych tygodniach w szkole w Bielsku i Zągotach powinien rozpocząć się remont. W obydwu placówkach chodzi o kuchnię. Gmina złożyła wniosek o środki na ten cel do Kuratorium Oświaty.
Myśmy złożyli wniosek już w ubiegłym roku, ale Kuratorium Mazowieckie stwierdziło, że szkoła jeszcze istnieje w starym miejscu, więc tam kuchnia była i to zadanie musimy realizować w późniejszym okresie czasu. Teraz już szkoła jest w nowym miejscu, po szkole, po gimnazjum. Tam kuchni nie ma, a ta kuchnia jest bardzo potrzebna. Mamy już ustalenia z sanepidem, z panem dyrektorem, więc wszystko jest przygotowane.
Jak zaznacza dyrektor szkoły podstawowej w Bielsku, kuchnia jest bardzo potrzebna. Niespełna setka uczniów korzysta z obiadów w szkole, a te dotychczas były przygotowywane przez zewnętrzną firmę.
Mamy ogromny problem, ponieważ w tym miejscu, w którym obecnie znajdujemy się, nie ma zaplecza kuchennego, a na szkoły nałożony jest obowiązek wyżywienia dzieci. Jak rozporządzenie mówi, może to się odbywać w różnej formie. Dyrektor ma za zadanie zapewnić miejsce spożywania posiłku. W tej szkole znajdujemy się od września zeszłego roku, gdzie zaplecza kuchennego nie było od zawsze. W poprzedniej placówce to zaplecze kuchenne było. Obiady, które były gotowane na miejscu, cieszyły się dużą popularnością uczniów, ponieważ większa część z tych posiłków korzystała.
W szkole podstawowej w Zągotach kuchnia zostanie wyremontowana i wyposażona w nowy sprzęt. Gmina ubiega się o 150 tysięcy dofinansowania. Brakującą kwotę dołoży z własnego budżetu.